EICMA jak co roku rozpoczyna serię nowości motocyklowych. I są tutaj zarówno motocykle, których nikt się nie spodziewał, i to nie tylko na EICMie, ale spokojnie, ponieważ te nowości pewnie będą rozsypywały się aż do marca. Ja jestem Daniel, wy oglądacie RRmoto i zaczynamy. Ogień pójdzie Z X Moto, które robi konkurencję dla Kawasaki Z X cztery R, tego, który ma cztery cylindry i całkiem pokaźną moc. I teraz zapytacie się mnie, co to jest w ogóle za marka. Mogliście o niej nie słyszeć, ponieważ została ona założona rok temu, ale została założona przez twórcę Kove. A tą markę w Polsce już udało się poznać przede wszystkim z motocykli offroadowych i adventure'owych. Nie jest to może najlepsza marka na świecie, ale oferuje bardzo porządny sprzęt w dobrej cenie. Natomiast ta marka, czyli Z X Moto, skupia się póki co na motocyklach w stu procentach szosowych. I uwaga, w swojej ofercie będą mieli zarówno osiemsetki trzycylindrowe, dwieście pięćdziesiątki, jak i czterysta pięćdziesiątki jednocylindrowe. Te pewnie będą pochodziły z Kove. I na przykład sześćsetkę dwucylindrową. Natomiast ja Wam powiem o czterech cylindrach w pięćsetce. Co ważne, mówimy o motocyklu stricte sportowym, który nazywa się pięćset R R. Nie jest on najbardziej urodziwy na świecie, ale nie musi, jeżeli jest dobry. A przynajmniej z suchych danych technicznych wynika, że ma być dobry. Cztery cylindry w pięćsetce, oczywiście rzędowe, w motocyklu ważącym na sucho sto sześćdziesiąt osiem kilogramów, czyli bardzo dobra waga, i ma produkować osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne. Troszkę ponad osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne i rozkręca silnik do jedenastu i pół tysiąca obrotów. I to wszystko brzmi razem jak najlepsze lata dziewięćdziesiąte, tak? Ta nostalgia za Kawasaki właśnie pochodzi z tych najlepszych lat dziewięćdziesiątych, kiedy były też chociażby takie twory jak C B R czterysta R R. Pamiętacie te motocykle? No ja mogłem o nich tylko pomarzyć, zobaczyć je w gazetach czy w gumie turbo. A teraz wracają z Chin. To jest niesamowite. I tu już mówimy, że Chińczycy potrafią robić nie tylko ładnie wyglądające, dobrze wycenione motocykle, ale mówimy już o parametrach typowo japońskich, a nawet odważniejszych. Bo teraz przejdziemy sobie do C F Moto, które też bomby rzuca niezłe. Oczywiście nie tak dobre, jakbyśmy chcieli, ponieważ plotki przed EICMą głosiły, że nowy M T X tysiąc, czyli flagowy super ship, taki, e, turystyczny, będzie miał trzy cylindry. Rodem z Triumpha, w sensie jak Triumph, nie bezpośrednio, ale jak Triumph. Nie ma.
Ale nie jest źle. C F Moto poszło tą drogą, że skoro ratują tyłek K T M-owi, no to dawajcie tą technologię do nas. I tak też najnowszy M T X tysiąc ma silnik, a jakże z K T M-a, z ich dziewięćset dziewięćdziesiąt, czyli mówimy o pojemności tutaj dziewięćset czterdzieści sześć centymetrów sześciennych i dwóch cylindrach. Parametry się oczywiście delikatnie zmieniły, on musi być troszkę słabszy, ale też za to będzie też tańszy. I ma też inne zawieszenie, bo nie ma W P, tylko na przykład Kayabę, ale grubości czterdziestu ośmiu milimetrów. Nie wiem, jaki skok zawieszenia, ale po zdjęciach widać, że solidny. W dodatku motocykl, który produkuje sto jedenaście koni mechanicznych i sto pięć niutonometrów, waży na sucho sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów. I to wszystko do kupy razem wzięte, jeżeli dobrze będzie się nim jeździło, a przypuszczam, że potrafię to zrobić, bo K T M to potrafi zrobić, to, to, to dlaczego ten M T X nie miałby dobrze jeździć? Sprawi, że faktycznie będzie to dobry motocykl w typie adventure, terenowym adventure. Bo przy tej masie i przy tej mocy to mo-, może jeździć lepiej niż na przykład Africa Twin tysiąc sto. Co ciekawe, jednocześnie pokazali wersję standardową i wersję turystyczną, czyli już obutą w gmole, w kufry, w oświetlenie, we wszystko, co tylko byście chcieli. Czyli nic nie trzeba będzie dokupować akcesoryjnie, tylko od razu z salonu możecie wyjechać takim pełnym turystykiem. Już troszkę mniej, powiedzmy terenowo, ale dużo bardziej właśnie turystycznie. Jakie ceny? Jeszcze nie wiem, ale ten motocykl ma się na początku przyszłego roku pojawić w Europie. A C F Moto pokazało jeszcze jedną rzecz, mianowicie koncept. W zeszłym roku był sam silnik, a w tym roku pokazali już motocykl. Motocykl, który nazywa się V cztery S R R R. Długa nazwa, może inspirowana lekko Hondą. Moc dwieście dziesięć koni mechanicznych, silnik V cztery, motocykl ważący dwieście kilogramów. Więc teraz już dostaliśmy motocykl jeżdżący. To już nie jest tylko i wyłącznie koncept, tylko w tej chwili trwają testy na torach i na drogach motocykla, który w przyszłym roku, a w zasadzie w dwa tysiące dwudziestym siódmym, ma być motocyklem produkcyjnym. I Chińczycy chwalą się nie tylko swoją mocą, te dwieście dziesięć koni mechanicznych nie sprawi, że będą najlepsi na rynku. Ale pięć lat temu jeszcze niewiele osób w Europie kupowało ich motocykle, a w zasadzie za chwilę będą wchodzili do Superligi, bo te dwieście dziesięć koni mechanicznych wystarczy do tego, żeby wejść do Superligi, Supersportów, Superbike'ów, gdzie grają skrzypce chociażby najnowszy Fireblade czy Ducati V cztery R. Tam i B M W S tysiąc R R. Tam właśnie wchodzi C F Moto. I chwali się tym, że ich układ wydechowy będzie z tytanu robiony przez Akrapowicza. Oni bardzo mocno chcą mieć wszystkie te najlepsze podzespoły w swoim motocyklu. Więc powiem Wam, że jest grubo, Chińczycy Oni, oni nie śpią, nie? Oni naprawdę bombardują. Czy dobrze, czy nie? Japonia będzie musiała się z tym zmierzyć. A co na to Japonia w takim razie powiecie? Dobrze, Honda wypuściła model C B tysiąc G T. I ja spodziewałem się, bo było mówiono o tym, że na bazie Horneta powstanie też wersja szosowa i turystyczna, ale myślałem, że to po prostu będzie C B tysiąc. I była wersja zwykła i z delikatną półowiewką. I myślałem, że na tym będzie koniec. To pokazali jeszcze przed EICMą. Ale okazuje się, że nie, że G T na końcu oznacza zupełnie inny motocykl. Honda chwali się w swoich newsowych artykułach, że to jest super komfort rodem z Afryki Twin połączony z mocą Fireblade'a. Z tym, że żadna z tych rzeczy nie jest prawdą do końca, bo komfort na pewno będzie dobry, ale troszkę inny. Natomiast silnik też, y, ma sto pięćdziesiąt koni, a nie ponad dwieście dwadzieścia. Natomiast całościowo wygląda to na bardzo dobry, porządny motocykl, trochę w typie N T tysiąc sto. Widocznie te cztery cylindry są ważne. I co ciekawe, kiedy wszyscy wchodzą w tą grupę crossoverów, to Kawasaki tak patrzy, ale my tu już dawno byliśmy, nie? To hello, dopiero teraz? Oni tam już byli po prostu. No ale okej, można i tak, no. Ty, Honda jest lżejsza od Kawy, dwieście dwadzieścia dziewięć kilogramów masa własna, sto pięćdziesiąt koni, czyli znacznie więcej, dużo bardziej dynamiczna sylwetka tego motocykla. W standardzie mają być już kufry boczne, centralny trzeba będzie dokupić i tutaj też mam sprzeczne lekko informacje, natomiast wiemy, że będzie zaawansowane zawieszenie Showa z elektroniką. Będzie sześcioosiowy moduł I M U, więc zaawansowana kontrola trakcji, cornering A B S i tak dalej. To wszystko będzie już standardowo, więc przypuszczam, że i Quick Shifter powinien być w standardzie, ale na przykład takie rzeczy jak podgrzewane manetki, e, pewnie będą do dokupienia. Zobaczymy, bo Honda lubi robić tak, że mm, daje bardzo dobre parametry, ale wiele rzeczy trzeba dokupić osobno, trochę jak w B M W. Do tego zbiornik, który już będzie standardowo dwadzieścia jeden litrów. Ale Honda wysypała więcej tych nowości. Powiedzmy sobie chociażby o modelu V trzy R E-Compressor, który jest dopiero prototypem. W zasadzie to silnik jest prototypem, który pokazują już od pewnego czasu, ale co roku dają więcej informacji. Tutaj wiemy, że silnik będzie w układzie V rozwartym pod kątem siedemdziesięciu pięciu stopni i będzie to dziewięćsetka, która parametrami ma konkurować z silnikami tysiąc dwieście, czyli dosyć mocnymi silnikami. Tylko pytanie, czy starymi tysiąc dwieście, czy tymi nowymi tysiąc dwieście, które mają ponad dwieście koni mechanicznych. Kompresor będzie elektryczny i to jest ważne, ponieważ od zwykłego mechanicznego różni się tym, że to elektronika decyduje o jego działaniu. I może się okazać, że już od samego dołu będzie bardzo fajnie ta moc narastała, ale mega liniowo i później będzie jej coraz więcej.
Kiedy to się dokładnie ukaże? Raczej nie szybko, ale to jest ciekawe, że być może taki downsizing lekki w motocyklach się pojawi. Elektryk. Tak, Honda pokazała też model V N siedem i V N siedem oznacza Wind Naked, wiatrowy golas siedem. Ciekawe, jakie były dwa, trzy i pięć. Czy aż tyle było niewypałów? Nie wiem. Filozofia Hondy to jedź jak wiatr, słuchaj natury, poczuj ziemię. Nie wiem, co elektryki mają z tym wspólnego, ale jak dla mnie niewiele. Natomiast dla nas liczą się, ogólnie to jest ładny motocykl, jak na elektryka futurystycznego, nawet ładny. Dla nas liczą się suche parametry, powiedzmy sobie. Szkoda, że nie wiemy, jaka jest cena, bo wtedy mógłbym się lepiej do tego odnieść. Natomiast mamy tutaj dwie wersje. osiemnaście kilowatów, czyli dwadzieścia cztery i pół konia mechanicznego lub jedenaście kilowatów, piętnaście koni mechanicznych i sto niutonometrów dla każdej z tych wersji, czyli wersja zwykła, powiedzmy A dwa i wersja A jeden. Zasięgi tych motocykli nie są imponujące, sto czterdzieści lub sto pięćdziesiąt trzy kilometry dla tej słabszej odmiany. Szczytowa moc ładowania wynosi aż pięćdziesiąt kilowatów i to jest całkiem nieźle, ale kiedy wczytamy się dalej, to okazuje się, że napełnienie baterii do osiemdziesięciu procent ma trwać aż trzydzieści minut i to już nie jest tak fajnie, ponieważ spodziewałbym się, że w motocyklu, który możemy ładować na szybkich ładowarkach, to nie będzie tyle co w samochodzie, bo bateria jest znacznie mniejsza i zasięg jest znacznie mniejszy i to powinno trwać siedem minut, dziesięć, dwanaście max, ale nie trzydzieści minut. Mam w ogóle takie wrażenie, że tutaj mamy akumulator dziewięć przecinek trzy kilowata. W tej chwili w samochodach przeważnie są sześćdziesiątki, osiemdziesiątki, wchodzimy powoli w setki, czyli jedna dziesiąta tego. To powinno się naprawdę szybko ładować. Prędkości maksymalne sto dwadzieścia dziewięć lub sto dwadzieścia kilometrów. Przynajmniej motocykl nie jest jakoś super ciężki, bo na przykład Energica, którą jeździłem, to była około chyba dwieście czterdzieści kilogramów, tutaj mamy dwieście siedemnaście i pół. Ale mimo wszystko to nie brzmi tak dobrze jak chociażby Livewire, który dawał mnóstwo frajdy i miał podobne zasięgi, albo właśnie Energica. To brzmi bardziej tak, jakby Honda mówi, no dobra, trzeba to coś tam wyprodukujemy. Nie wiem, jak cena będzie piętnaście tysięcy, to kupię, <laughs> bo wtedy będzie się opłacało. Ale znając życie, to będzie kosztowało trzydzieści pięć tysięcy złotych, no i opłacalność tego jest żadna. To brzmi bardziej jak dobry skuter niż motocykl. Ale idziemy dalej, idźmy w szalone liczby. Brabus tysiąc czterysta R. Tak, Brabus mimo kłopotów K T M-a dalej kontynuuje współpracę. Być może jakiś kontrakt podpisali na kilka lat i teraz nie mogą się wycofać. W każdym razie znowu wzięli na warsztat Super Duke'a, totalnie go obrali ze wszystkich owiewek, z układu wydechowego, nawet z kół i poskładali na nowo. Ale zamiast plastiku zaczęli używać, w sumie wcześniej też to robili, włókna szklanego. A jakże, motocykl lżejszy, Nie wiem, czy ładniej wyglądający, na pewno inaczej. Dostał też zupełnie inną lampę i wszystko to znowu przypomina trochę Batmobil. Układ wydechowy też jest inny i nawet koła, felgi w zasadzie, przypominają te z lat dziewięćdziesiątych z Mercedesów, tuningowanych właśnie przez Brabusa. Czy to mi się podoba? Nie wiem, natomiast na pewno jest wyjątkowe, bo ma być limitowany do około stu sztuk. Cena wywoławcza, znaczy wywoławcza, taka standardowa, zaczyna się od stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. To teraz wracamy na ziemię. Suzuki S V siedem G X, tak. Myślicie sobie S V? No, S V wraca. Wraca, ale w zupełnie innym wcieleniu, ponieważ parametry silnika wciąż są spoko, fajnie, że ich nie skastrowali do pięćdziesięciu koni mechanicznych. W ogóle nikt się nie spodziewał, że ten silnik jeszcze wróci, skoro pokazali osiemsetki, ale tak wrócił. siedemdziesiąt trzy konie mechaniczne i sześćdziesiąt cztery niutonometry. Natomiast motocykl jakby trochę urósł, na, jest na szczudłach i ma owiewki wysokie. Ponieważ Suzuki pokazało crossovera. Przed chwilą mówiłem o Hondzie, która to zrobiła, a teraz Suzuki też to zrobiło, chociaż Suzuki ma przecież dużego G S X S A tysiąc, tak? Który jest crossoverem już od kilku lat, a teraz pokazali też mniejszego crossovera, który ma warczeć i walczyć jednocześnie. I będzie to robił, bo skoro V dwa, to czemu nie? A będzie walczył z Versysem i Tracerem, chociażby z tymi motocyklami. Co ma nam zapewnić oczywiście przyjemność z V dwa, ale uniwersalność i komfort. Uniwersalność nawet w mieście, ponieważ to są wąskie, wygodne motocykle, z których wszystko dobrze widać. Zawieszenie powinno nieźle wybierać dziury, aczkolwiek jest ono tutaj standardowe. Nie pokusili się, przynajmniej póki co, o upside down z jakimś większym skokiem zawieszenia. Natomiast motocykl ma być lżejszy niż stary V-Strom sześćset pięćdziesiąt, waga dwieście jedenaście kilogramów gotowego do jazdy. Ma mieć kolorowy wyświetlacz, kontrolę trakcji, A B S, a także chociażby Low R P M Assist, czyli ruszanie pod górkę. On będzie nam podbijał te, w ogóle po prostu przy puszczaniu sprzęgła on będzie podbijał nam obroty, przez co trudniej ten silnik będzie zdusić. To jest i przyjemne w mieście, i kiedy ruszamy pod górkę. Mam nadzieję, że będzie dobrze wyceniony, ponieważ motocykl jest ładny. On jest fajnie narysowany, przyjemnie. Ta środkowa lampa w sumie jest niepotrzebna, pozostałe wyglądają bardzo przyjemnie. Jeżeli go nie wyceniłem na czterdzieści tysięcy, tylko mniej, na przykład trzydzieści pięć, no to on ma szansę powalczyć nie tylko z Japonią, ale może nawet i z Chińczykami. Ale jak przestrzelą z ceną, będzie dużo trudniej. Dajcie nam znać w komentarzach, jak Wam się podoba nowa S V w owiewkach turystycznych. Jestem ciekaw, czy w ogóle standardowa S V wróci, bo ja bym chciał, lubię ten motocykl. Które z motocykli, które dzisiaj Wam pokazałem, Wam się spodobały najbardziej? Jak oceniacie ekspansję Chin?
I widzimy się w kolejnych filmach, bo na pewno jeszcze nowości będą. Black Week w R R Moto wystartował. Promocje czekają zarówno na R R moto kropka p l, jak i w sklepach stacjonarnych. W skrócie, ceny bez V A T albo minus pięćdziesiąt procent na drugi tańszy produkt. Akcja trwa tylko do pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, ale to nie wszystko. R R Moto odpaliło mega konkurs z pulą nagród o wartości dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Do zgarnięcia między innymi karta podarunkowa o wartości pięciu tysięcy złotych do wykorzystania w R R Moto. Kaski takie jak Shoei, H J C, Scorpion, Intercom od Cardo, a także odzież od Shimy czy Rebel Horna. Zrób zdjęcie i zgarnij nagrody. Szczegóły znajdziesz na R R moto kropka p l oraz w linku pod tym filmem. Uwaga, konkurs trwa do drugiego grudnia.